Siema, witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj powiemy sobie o meczu Barcelony z Realem Madryt, El Clasico, Liga Hiszpańska, pierwsze starcie w tym sezonie. Takim słowem wstępu mogę tutaj powiedzieć, że i jedna, i druga drużyna miały swoje problemy przed tym meczem. Barcelona trochę większe, jeśli chodzi o kontuzję tych takich dość istotnych zawodników, ale no to nie jest nic istotnego, mamy bardzo dużo tematów do poruszenia, więc dzisiaj będę się pożytkował <clears throat> drugim telefonem, w którym mam zapisane różne, przeróżne rzeczy, które się wydarzyły w tym meczu, ale na wstępie chciałbym Was oczywiście zaprosić do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania, tutaj najbardziej. Udostępniajcie ten film swoim znajomym, więc niech to się niesie, twórzmy razem fajny fanbase i powinno być ok. Będę sobie odkasływał co jakiś czas, bo nadal trochę jestem chory i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, zacznijmy od składu. <clears throat> Otóż Hansi Flick nie oglądał mojego poprzedniego filmu, w którym mówiłem, jaki skład uważam, że byłby najlepszy na ten mecz. No i osobiście też uważam, że głupio zrobił, ponieważ wystawił skład po swojemu, a ten skład, który opisywałem w moim poprzednim filmie, w którym mamy zamiast napastnika mamy czterech pomocników tutaj w tej środkowej strefie, zagęszczamy ten środek pola, zdobywamy dominację w środku pola, no to w tym meczu przeciwko takiemu Realowi, który zagrał w ten sposób, w jaki zagrał, byłoby rozwiązaniem taktycznym idealnym. No ale cóż, trudno, zobaczymy, jakie będą dalsze działania Flicka w przyszłych El Clasico, których w tym sezonie prawdopodobnie będziemy mieć jeszcze, no myślę, że minimum dwa, a może i nawet ze trzy się wydarzą. <clears throat> Może cztery, zobaczymy. No to w różny sposób, wiecie, może wyniknąć. Tak czy inaczej skład. Koundé, Cubarsi, Eric Garcia, Balde, De Jong, Pedri, Yamal, Ferran, znaczy Fermin Lopez, Rashford, Ferran. Czyli taki najbardziej klasyczny skład, który można by było wystawić na jakikolwiek inny mecz, ale nie na Real. No ale to już jest moje osobiste zdanie. Tak czy inaczej, tutaj już będę się pożytkował tym, co się działo. Pierwszych paru minut nie obejrzałem, aczkolwiek widziałem tą sytuację <clears throat> z potencjalnym karnym. Uważam, że karnego w tym wypadku nie powinno być, ponieważ no tutaj Yamal co prawda tej piłki nie dotknął, wybijając ją, próbując ją wybijać w polu karnym, no ale też nie, jakby w żaden sposób nie zaatakował on Viniciusa, to Vinicius chciał kopnąć tą piłkę, a kopnął w nogę Yamala, więc zasadniczo to był faul na Yamalu i uważam, że w tym wypadku <clears throat> sędzia podjął dobrą decyzję. Następnie istotna sytuacja, czyli nie pamiętam, która minuta, ale jakoś też początek meczu, już wtedy oglądałem w telewizorze. Spalony po pięknym golu Mbappé. No i tutaj trzeba oczywiście przyznać, że ten gol Mbappé był niesamowity. No, Fermin w głupi sposób trochę stracił piłkę w takim newralgicznym miejscu Przed polem karnym, tam wiecie, około 20 metra, 25, 30, ta strefa, stracił piłkę, <clears throat> do której Mbappé się, znaczy wiecie, ta piłka tak przeleciała sobie przed niego, Mbappé się do niej po prostu złożył, oddał taki strzał wolejem, taki wiecie, prosty, zamachowy strzał, no, nie <laughs> wiem jak to nazwać nawet, po prostu no niesamowicie dołożył nogę i to jest takie coś, wiecie, na zasadzie w ten sposób gola strzelisz raz na, nie wiem, na 20 prób. I to była ta jedna z 20 prób właśnie dla Mbappé. Strzelił pięknego gola, ale okazało się, że był tam spalony, no i w tym wypadku ogromne szczęście dla Barcelony, ponieważ ten spalony to była dosłownie, nie wiem, 1/4 łydki Mbappé wystawała poza linię spalonego, którą tam wyznaczał bodajże Cubarsi, który no był ustawiony, no nie powiem, że źle, no po prostu był sobie ustawiony w defensywie i tyle. Więc <clears throat> ogromne szczęście, no ale szczęście niestety nie trwało długo, ponieważ mieliśmy bardzo szybko gola właśnie na 1-0, mimo wszystko 22 minuta, po raz kolejny Mbappé po świetnym podaniu od Jude'a Bellinghama, no tutaj też trzeba przyznać, że no Bellingham świetnie zagrał tą piłkę, no i Mbappé sobie tam zszedł trochę bardziej na prawą stronę, na dalszy słupek oddał strzał, pokonując Wojtka Szczęsnego. Cóż, trudno, do tej 22 minuty sobie tak myślałem, <clears throat> okej, albo teraz Barcelona się ruszy potężnie do ataku i Real troszeczkę odpuści i będzie próbował bardziej kontrami, albo będzie po prostu, wiecie, sytuacja na zasadzie Real dalej przejmuje dominację nad meczem. No i niestety, ale była to wersja numer 2, czyli po prostu Real w pierwszej połowie totalnie zjadał Barcelonę. Barcelona tam wyprowadziła może 3 sensowne akcje, które, no, z których tylko w zasadzie jedna przyniosła gola, a tak to no, totalnie szapoba dla Realu. Tutaj muszę to przyznać jako fan Barcelony, że zagrali świetne pierwsze 45 minut, totalnie odcięli Barcelonę <clears throat> od gry, a gdy Barcelona już coś próbowała ofensywnie, no to były to takie żałosne próby, no takie beznadziejne, ale o tym powiem też trochę więcej w drugiej połowie, jak wyglądały te ataki Barcelony. Dobrze, mamy następnie 38 minutę, tutaj było wyrównanie na 1-1. Fermin strzelił gola po podaniu Rashforda, fajna akcja, <clears throat> fajna akcja, przytomne zachowanie Rashforda. I Fermin dołożył nogę, znalazł się w polu karnym, czyli to, co umie świetnie robić, właśnie znajdywać się w takich sytuacjach bramkowych i mieliśmy wynik 1-1. Ten stan rzeczy niestety nie utrzymał się długo, ponieważ zaledwie 5 minut i mieliśmy gola Jude'a Bellinghama po podaniu Militao. No i tutaj pojawia nam się, uważam, bardzo duża kontrowersja, ponieważ zanim Militao, <clears throat> jakby to powiedzieć, zaliczył tą asystę, to było starcie Deana Huijsena razem z Pau Cubarsim. Dwóch młodocianych reprezentantów Hiszpanii wyskoczyło do piłki, no tylko problem w tym, że Huijsen wyskoczył razem z łokciami, a że Cubarsi jest od niego niższy, to dostał łokciem prosto w szczękę.
Wywrócił się i w tym momencie piłka za ich dwóch walczących o tą piłkę spadającą przeleciała i tam stał Bellingham, który dołożył tylko nogi. No i w tym wypadku dziwi mnie, bo ta sytuacja była sprawdzana na warze. Ogromnie dziwi mnie to, że to zostało uznane, bo no tak na dobrą sprawę absolutnie uważam nie powinno być. No tam był po prostu faul. No kurczę, w jakiej innej sytuacji? Już nie mówię o takim meczu, mówię o jakim meczu, o meczu jakimkolwiek. <clears throat> Jakichkolwiek drużyn. No jeśli jeden zawodnik dostaje z łokcia w twarz, próbując walczyć o piłkę, no to jest oczywiste, że jest to faul w polu karnym i nieważne, co się dzieje dalej, czy ta piłka za niego, po prostu przechodzi dalej za niego, on nie bierze w tej akcji jakiegoś głębokiego udziału. No jeśli, nie wiem, nawet jest przykładowo rzut rożny <clears throat> i zawodnik, załóżmy tutaj na tym przykładzie, tak? Barcelona jest w polu karnym przeciwnika, Rashford sobie wyrzuca rzut rożny, no i nie wiem, taki tam, nie wiem, Eric Garcia zdobywa bramkę z główki, ale w tym samym momencie, albo chwilę wcześniej w zasadzie, walcząc jeden na jednego, w tym polu karnym, nie wiem, Koundé przykładowo walczył z jakimś obrońcą Realu i Koundé gościa wali z łokcia w łeb, no to jest oczywiste, że ten gol Garcia jest nieuznany. To jest dla mnie oczywista rzecz. No, Koundé wali kogoś na łeb łokciem, no to anulujemy, jest faul i trudno. I nie ma tego gola. Co z tego, że to nie była, wiecie, jakby jedna składna akcja, że tutaj się stało to, a tam był gol. No nie, po prostu anulujemy, bo był faul. I tyle. Więc w tej sytuacji absolutnie uważam, że gola być nie powinno i no tutaj mieliśmy niestety małą kradzież na korzyść Realu. No ale trudno. Idziemy dalej. <clears throat> Żółta kartka Pedriego, nie wiem, czy to było przed czy po, ale to była komiczna żółta kartka. No Real wychodził z bardzo groźnym kontratakiem. Myślę, że mogliby tutaj strzelić gola bez problemu. No i po prostu Pedri uznał, że trzeba Viniciusa powstrzymać. Złapał go za koszulkę bardzo mocno, intensywnie. Zaparł się na maksa, jak tylko się dało, powstrzymał to. Oczywiście faul taktyczny, żółta kartka jak najbardziej pilna. Mówię o tym po prostu, bo mnie to niesamowicie rozbawiło. No ale niestety ta żółta kartka miała też konsekwencje później, pod koniec meczu. <clears throat> Dobrze, lecimy dalej. Podsumowanie pierwszej połowy. Opisałem to sobie w ten sposób. Barcelona oddała inicjatywę Realowi, mało akcji ofensywnych, Yamal i Ferran widocznie bez rytmu meczowego. No i jest to prawda, Yamal i Ferran Torres totalnie bez rytmu meczowego. Ferran Torres to był jego pierwszy mecz po kontuzji, zagrał słabo, dlatego ja też osobiście w moich przewidywaniach uważałem, że lepiej by było, żeby Ferran sobie wszedł na jakieś 20, 15, 10 minut na końcówkę meczu i może, wiecie, znalazł się tam w jakiejś sytuacji, w której <clears throat> po prostu by tam nogę sobie dołożył albo asystował. Yamal też nie jest jeszcze w takim pełnym rytmie, bo te jego mecze, które dotychczas rozgrywał, były takie, wiecie, trochę pograł, trochę nie. Tutaj w ogóle z Yamalem była długa historia z tym, że Boże, o co tam chodziło? No po prostu fani Realu chcieli go utemperować totalnie, piłkarze Realu tak samo, podobno miała być jakaś rozmowa Yamala z Carvajalem po meczu, jakieś takie dziwne rzeczy, tam po meczu to w ogóle się prawie pobiły dwie ławki rezerwowych, ale to trochę już klasyka w tych meczach Barcelony z Realem. No nieważne, tak czy inaczej Yamal ewidentnie był trochę stłamszony całym tym meczem i no nie do końca się rozwijał w tych akcjach ofensywnych tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Lepiej było w drugiej połowie, ale no nadal jakby ta prawa strona była dość mocno zabezpieczona, <clears throat> a gdy potem Yamal był przesunięty do środka pola, no to już były, wiecie, takie paniczne ataki, znaczy paniczne próby ataków, żeby, wiecie, na hura, jazda do przodu, próbujmy, tutaj jakieś idiotyczne dośrodkowanie, tutaj jakieś nieprzemyślane podanie i tak dalej, i tak dalej, więc no tam już nie było za bardzo o czym mówić. Chciałbym też podsumować sędziego za pierwszą połowę. Ogólnie uważam, że w sumie zarówno pierwsza połowa, jak i druga połowa była dość dobrze podyktowana. Martwiłem się bardzo, bo ten sędzia jest jednym z najgorszych, jakich by się dało dać do takiego meczu. No i w ogóle jednym z najgorszych hiszpańskich sędziów. Bardzo źle go kojarzę, wiele razy podejmował złe decyzje na niekorzyść Barcelony. Tak samo jak, nie wiem, Jesus Gil Manzano i myślę, że jeszcze spokojnie paru innych by się znalazło. Więc byłem bardzo zmartwiony tym, czy ten chłop po prostu podtrzyma ten mecz na odpowiednim poziomie, ale no o dziwo, no uważam, że podejmował dość dobre decyzje, poza oczywiście tym golem Jude'a Bellinghama. W sumie nie mam do niego jakichś żadnych głębszych w sumie pretensji, więc fajnie, że wyjątkowo sędzia nie był głównym aktorem tego widowiska. Idziemy dalej, <coughs> moi drodzy, druga połowa i tutaj mamy tak, rzut karny dla Realu Madryt po piłce zagranej ręką przez Erika Garcia. Jest to w ogóle dziwna sytuacja, bo jakby no Eric Garcia tam naturalnie interweniował. Prawą rękę miał jako tą podpierającą, czyli no tutaj tak jakby tej ręki rzekomo nie było, a lewa ręka szła mu naturalnym takim ruchem ciała po prostu do góry, jak interweniował i w tym momencie piłka odbiła się po jego interwencji od Bellinghama i od Bellinghama uderzyła w tą jego rękę. Tam dystans był bardzo mały i no zasadniczo, idąc w myśl tych takich mega skomplikowanych przepisów na temat ręki zagranej w polu karnym, które teraz są naprawdę, naprawdę poryte do brzegów możliwości, to <clears throat> uważam, że tutaj karny mógł być, ale jakby go nie uznali, to myślę, że spokojnie sędzia też by się z tego wybronił. To znaczy, o, może inaczej, powinien być karny, bo to jednak mimo wszystko zagranie ręką, ale jakby sędzia tego karnego nie uznał, to by się z tej decyzji wybronił na zasadzie po prostu, wiecie, no totalnej przypadkowości tego, no jakbym Garcia jeszcze wtedy na tych powtórkach było widać, że on tam przymyka oczy, więc nawet nie jest w stanie kontrolować tego gdzie się piłka znajduje. On po prostu idąc wślizgiem przymykał oczy i w tym momencie ta piłka się od Bellinghama odbiła niefortunnie i uderzyła go w tą rękę. Więc no jest to sytuacja taka, wiecie, no dość, nie powiedziałbym kontrowersyjna, ale dyskusyjna. Można by tutaj było podjąć dwie różne decyzje i spokojnie się z nich wybronić. Tak czy inaczej sędzia podjął decyzję, że był karny, okej. Podszedł do tego karnego Mbappé i w tym momencie Wojtek Szczęsny genialnie obronił ten rzut karny. Świetna interwencja, fajnie, miło widzieć, że Szczęsny mimo wszystko, pomimo tego, że w każdym meczu praktycznie te gole traci, to i tak daje od siebie dużo fajnych interwencji. Jest to, uważam, bardzo, bardzo, <clears throat> znaczy może nie bardzo, ale po prostu jest to pewny punkt Barcelony w tym momencie. Dopóki Joan Garcia nie wróci, to uważam, że Szczęsny spisuje się w swojej roli dobrze, a większość goli straconych no, nie są na jego konto tak na dobrą sprawę. Po prostu obrona daje dupy, ale o obronie też powiedziałem w poprzednim filmie, do którego Was oczywiście zapraszam. Dobrze. Idziemy dalej. Chwilę po tym rzucie karnym był atak Barcelony, czy też kontratak. I tutaj mieliśmy sytuację, w której Yamal podał piłkę do Fermina. Fermin prawą stroną przeleciał elegancko, wygrał <clears throat> walkę o piłkę z Alvaro Carrerasem i był na poziomie około 16 metra przed polem karnym. Ach, łyczek wody. I w tym momencie mógł podać piłkę na lewo, mógł podać piłkę na prawo, ale postanowił oddać gówniany strzał. Naprawdę jeden z najgorszych strzałów, jakie widziałem w takich sytuacjach, w takim kontrataku. Prosto w Courtois. Na sam środek bramki Courtois się nie ruszył, on po prostu tą piłkę przyjął na klatę i tyle. No, najgłupsza decyzja, jaką się dało. Ta akcja miała całkiem fajną dynamikę, której brakowało w ogóle kompletnie Barcelonie w tym meczu. I taką świetną sytuację na wyjście na wynik 2-2 i odwrócenie losów meczu spartolił. No dramat, dramat według mnie, idiotyczna decyzja Fermina, no ale cóż, trudno, zdarza się. <clears throat> I teraz mamy jeszcze jedną sytuację. W polu karnym to już była końcówka meczu. Araujo szedł do dośrodkowania w pole karne. To dośrodkowanie nie było do końca celne i uważam, że tutaj była po prostu taka, znaczy no dziwna sytuacja. Czy ja bym za to gwizdnął karny? Nie wiem, wątpię, ale po prostu dziwna sytuacja, w której Araujo biegnie, Carvajal będzie się musiał z nim mierzyć, piłka i tak nie trafi do tego Araujo, ona gdzieś tam przeleci i w tym momencie Carvajal ma w ogóle w dupie to, że piłka gdzieś tam przelatuje. On się nawet nie patrzy na piłkę. Po prostu wjeżdża z bara w plecy Araujo. No ja rozumiem, Carvajal jest mniejszy, troszkę gorzej zbudowany, Araujo to wielki czołg, no to tam wiecie, no okej, wywrócił się, powiedział, że tam nic nie było i tyle, no bo to jest walczak typowy, tak? No ale jednak jest to bardzo dziwna sytuacja, no bo hipotetycznie w tym momencie, jeśli piłka by zmierzała do Araujo, byłaby lepiej dośrodkowana, no to uważam, że w tym wypadku powinien być karny. Jedyne, co decyduje za tym, że tu nie było rzutu karnego, no to jest to, że dośrodkowanie nie szło tak na dobrą sprawę prosto do Araujo, tylko gdzieś tam przelatywało trochę dalej i on i tak by tej piłki nie przejął. <clears throat> No ale tak czy inaczej uważam, że no Carvajal swoją intencją samą i tak sprokurował w tym wypadku potencjalny rzut karny, no bo no sorry, no piłka ci przelatuje gdzieś tam, a ty w momencie widzisz tutaj przeciwnika przed sobą, piłka ci przelatuje tam, a ty w niego wjeżdżasz z bara. No to była bliźniacza sytuacja. No strasznie, strasznie dziwne, ale mniejsza z tym. Podsumujmy teraz po prostu, albo nie, zanim podsumujemy drugą połowę i powiemy <laughs> o kartce Pedriego na koniec meczu, to jeszcze przejdźmy przez zmiany. Bardzo późno w ogóle zrobione zmiany, 74 minuta, wszedł Casado za Ferrana oraz Araujo za Erika Garcia. I na początku Araujo grał sobie w obronie, Casado w pomocy, wtedy De Jong przeszedł troszeczkę wyżej, Fermin Lopez szedł na lewe skrzydło, a Rashford grał na napastniku. I tak przez jakiś czas się to toczyło, potem 84 minuta, wszedł Roni i Roni grał na prawym skrzydle klasycznie, Yamal przez krótki czas na ofensywnym pomocniku, gdzie później jeszcze troszeczkę głębiej zaczął schodzić i operować jako taki powiedzmy potencjalny kreator gry zamiast Pedriego. Znaczy no Pedri też oczywiście tam próbował, no ale mniejsza z tym. <clears throat> I później chwilę w sumie po zmianie Roniego mieliśmy przestawienie się na taką turboofensywę, czyli Araujo wszedł na środkowego napastnika, Rashford był sobie na skrzydle, Fermin był na ofensywnym pomocniku, na prawym skrzydle był Roni, na ofensywnym pomocniku również był Yamal, a De Jong i Casado grali takich teoretycznie środkowych obrońców. Koundé też bardzo wysoko już zaczął podchodzić, Balde bardzo wysoko zaczął podchodzić. No i tak naprawdę szczerze, w tym wypadku, gdzie w defensywie mieliśmy tylko De Jonga i Casado, takich głębiej ustawionych, no to uważam, że <clears throat> to był cud, że Barcelona nie straciła jeszcze kolejnej bramki, bo no jakby Xabi Alonso puścił Brahima Diaza, tam Gonzalo jeszcze, Rodrigo, więc ta ofensywa Realu była mocno odświeżona i oni spokojnie mogliby, uważam, wyprowadzić ze dwie sensowne kontry i dobić Barcelonę porządnie i zrobić mocny wynik na niekorzyść oczywiście Blaugrany. No ale mniejsza z tym. Tak czy inaczej, 97 jeszcze wszedł Martin za Balde, no to tutaj wiadomo, zmiana na zmęczenie Balde, żeby coś jeszcze spróbować zrobić, podnieść trochę, wiecie, fizyczność, dodać centymetrów na potencjalne jakieś wrzutki w pole karne i tak dalej, i tak dalej. No i to by było tyle, więc w tym momencie możemy sobie przejść do Minuty numer 100, czyli 90 minuta plus 10 do doliczonego czasu gry. Pedri dostaje czerwoną kartkę. Teoretycznie, tak szczerze powiedziawszy, <clears throat> mógłby tą kartkę, drugą żółtą, przez to czerwoną, dostać już w akcji poprzedniej pod polem karnym Barcelony, gdzie wykonał taki faul i kurczę, no powiem wam szczerze, tam chyba bym też osobiście na miejscu sędziego nie dał tej żółtej kartki, bo to był faul, ale to był tak delikatny faul, że jakby tam bardziej ten Camavinga się sam wywalił o własne nogi, a Pedri go tam tylko o dziupinkę dotknął, więc szczerze uważam chyba, że dobrą decyzją było to, że w tamtej sytuacji nie podyktował sędzia, znaczy nie dał sędzia żółtej kartki Pedriemu, no ale niestety już w akcji ofensywnej, gdzie piłka Pedriemu odleciała trochę za daleko i walczył o nią ślizgiem i wjechał w Tchouaméniego, no to już akurat uważam, że faktycznie <clears throat> przekroczył już ostateczną granicę, bo myślę, że Pedri już miał u sędziego, wiecie, ten limit taki totalnie 99% załadowana jest już czerwona kartka z jego jakichkolwiek interwencji, więc w tym momencie jak jeszcze dołożył taki wślizg ratunkowy prosto w nogi Tchouaméniego, no to miarka się przebrała tak zwanie, druga żółta i czerwona kartka, no i w tym momencie patrzę na pozytywy, w następnym meczu po prostu sobie Pedri odpocznie. <clears throat> To jest naprawdę jedyny pozytyw, ale no oczywiście negatyw jest taki, że no nie będzie głównego kreatora gry w środku pola, więc w następnym meczu myślę, że zagra no po prostu De Jong i Casado. Myślę, że Casado po prostu z misją bardziej właśnie bycia kreatorem gry będzie próbowany, testowany na takiej pozycji. No i zobaczymy, jak to się potoczy. Dobrze, podsumujmy więc drugą połowę jeszcze tego meczu, czyli ataki Barcelony na stojąco, bez tempa. Real bronił się w 11, a Barcelona atakowała w około 5. Niestety taki obraz gry w drugiej połowie mi się zapisał, czyli po prostu Real broni się praktycznie całą drużyną, tam nawet Mbappé, czy Vinicius, czy w sumie kto tam grał na prawym skrzydle, no Brahim później, w pierwszej części drugiej połowy bardziej Camavinga, w sumie na prawym skrzydle tam występował, tak czy inaczej, oni się wszyscy bronili, jak Barcelona próbowała tworzyć jakąś akcję, to tam było biało pod polem karnym i na przedpolu Realu. Tam wszyscy zawodnicy się bronili, każdy coś próbował i liczyli na jakąś fajną kontrę. I to było fajne. Tutaj uważam, że Xabi Alonso <clears throat> postąpił bardzo fajnie, bo tak zagęcił ten środek pola, że no nie było opcji tam się przebić, tak? Zresztą to samo, że ta sama sytuacja też, że Real przystąpił do tego meczu z taktyką, którą ja proponowałem <laughs> Hansiemu Flickowi w moim filmie. Czyli zagęszczamy środek pola, dajemy czterech pomocników. U nich był Bellingham, był Güler, był Camavinga, był Tchouaméni. To był ten środek pola. Mbappé był tym takim, wiecie, napastnikiem, Vinicius był skrzydłowym, a tak na dobrą sprawę nie mieli za bardzo prawego skrzydła. No na tym prawym skrzydle był Camavinga, który odciążony odrobinę od zadań defensywnych, ale jednak nominalnie nadal z krwi i kości pomocnik, dawał ofensywne jakieś fajne rozegrania i uważam, że Camavinga w ogóle zagrał bardzo fajny mecz. No a do tego jeszcze zagęszczał środek pola. I przez co oni zdominowali całą pierwszą połowę, zrobili swoje, a w drugiej mogli już się w miarę swobodnie po prostu bronić. <clears throat> Więc tak. Ataki Barcelony na stojąco. Było mnóstwo sytuacji, w których Barcelona ustawiała się do ataku pozycyjnego i nie wiem, taki Pedri czy De Jong dostawali piłkę, a chłopaki tak, Rashford sobie tutaj na lewym skrzydle postał, popatrzył, Balde też, na prawym skrzydle Yamal. Tu jestem, tu stoję, nie ruszam się, ale jestem. W polu karnym gdzieś tam Fermin czy Ferran tak samo, se stali, tak no podaj piłkę, może przejdzie akurat jakimś magicznym cudem przez Tchouaméniego, Militao, Huijsena, kurwa Carrerasa i tak dalej, i tak dalej. Może się uda, spróbujcie, ja sobie postoję, ja poczekam. No tak wyglądały te ataki, no przykro mi, ale tak było. I do momentu, gdy na przykład taki Pedri nie postanowił, że weźmie piłkę i ją podholuje do przodu, czy też De Jong, czy ewentualnie Yamal nie spróbuje pociągnąć akcji, to tam nic nie było. Zresztą atakowanie w pięciu. Był Yamal, Rashford, Ferran, Fermin, Pedri, De Jong. <clears throat> No to już mamy szóstkę, no to już przeginam trochę to, co opisałem. Ale no jak chcesz przejść przez Valverde, jak chcesz przejść przez Carrerasa, który jest w dobrej dyspozycji, gdy nie masz oskrzydlenia na przykład takim Koundé, który się mało podłączał do ofensywy, gdy nie masz oskrzydlenia Balde, który się mało podłączał do defensywy, gdy nie wiem, gdy któryś z środkowych pomocników nie wejdzie trochę głębiej w linię i w tym momencie do rozegrania mamy dwóch genialnych, rozgrywających środkowych obrońców i żaden z nich nie podejdzie ci wyżej. No nie, oni tam kryli typowo tył. I z jednej strony oczywiście można to zrozumieć, to jest działanie zapobiegawcze. Utrzymujemy linię defensywną w defensywie, no bo jeśli tamci wyjdą z kontrą, no to musimy mieć zawodników, którzy potencjalnie mogą zepsuć kontratak Realu. No ale jednak mimo wszystko, jeśli chcesz atakować i jesteś w sytuacji, w której musisz gonić wynik, no musisz zaryzykować, no trudno, może ci się to nie opłacić, możesz dostać bramkę w plecy, ale no musisz ryzykować. A tam ryzyko pojawiało się dopiero pod koniec drugiej połowy i dopiero wtedy się wszyscy rzucili do ataku. Dziwne, dziwne decyzje. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że nie było Flicka na murawie, który mógłby w danym momencie powiedzieć: dobra chłopaki, macie w tym momencie się rzucić tam, trudno, ryzykujemy defensywę, ale macie iść do ataku, nie wiem, może ten Marcus Sorg, który zastępował Flicka, jest po prostu takim, wiecie, Apaczem, a se patrzę, no se chłopaki grają fajnie, no coś tam. Flick, co mam zrobić? Tak, Martina wpuścić 97 minuta? Okej, no dobra, Martin, chodź, wejdziesz. No to jeśli takim trenerem jest pan Sorg, no to no ciężko oczekiwać, że chłopaki by się sami zmotywowali do pewnych działań, no ale tak czy inaczej wyglądało to tragicznie. No i w tym momencie po prostu trzeba przyznać, że Real wygrał ten mecz. Znaczy inaczej. Nadal uważam, że tego gola być nie powinno, czyli byłby wynik 1-1, ale tak czy inaczej uważam, że zwycięstwo zasłużone dla Realu pod względem ogólnej gry, dyspozycji, tego jak się zachowywali taktycznie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Barcelona zagrała niestety, ale mecz słaby <clears throat> i mam nadzieję, że odbiją się w następnym swoim meczu. Tak, no i to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym filmie moim, o tym meczu i tak dalej, i tak dalej. Komentarze są dla Was. Widzimy się po kolejnym meczu Barcelony. Trzymajcie się, cześć!